Powiedzcie mi, um, ukazała się wasza płyta, um, promujący ją teledysk, za chwilę drugi, przed chwilą była premiera drugiego teledysku. Jak będziecie promować płytę? Gdzie będzie moż-, można was w najbliższym czasie zobaczyć, usłyszeć?
Jak
Najbliższy termin, w którym pokazujemy się publicznie razem z naszą muzyką, czyli koncert, to jest dwudziesty,
dwudziestego lipca.
Lipiec, Wrocław, Arsenał, T-Mobile, Nowe Horyzonty.
tak.
To jest festiwal filmowy.
A w Szczecinie to jest dwudziestego szóstego lipca
Mhm.
Na Born in Szczecin impreza.
na zamku.
Książę Pomorski.
dwudziesty piąty.
Mm.
dwudziesty szósty.
dwudziesty szósty.
dwudziesty szósty.
dwudziesty szósty.
Tak.
Tak, tak.
Z datami mamy problem, naprawdę. To, bo, dlatego, że one się bardzo dynamicznie zmieniają i było ich jest coraz więcej, więcej, więcej.
E, Płytę nagrywaliście długo, jak sami powiedzieliście, co było powodem takich długich prac? Chcieliście ją jakoś dopieścić specjalnie, wyjątkowo, czy...
Znaczy, ze względu na to, że mieliśmy dużo czasu, długo ją nagrywaliśmy.
Dano nam, dano nam wolną rękę.
Mieliśmy, trzeba, dano nam wolną rękę i mieliśmy duże możliwości, żeby zrealizować tę płytę tak, jak sobie ją wyobrażamy, e, zrealizować swoje marzenia.
Zrealizować nasze marzenia.
No i co za tym szło, tak ją dopieszczaliśmy i tak dużo się przy niej uczyliśmy i eksperymentowaliśmy, że ta płyta po prostu powstawała trzy lata. Wydaje nam się, że ze skutkiem co najmniej
Ubocznym
Zadowalając.
zadowalającym.
A gdzie płytę można kupić, dostać, żeby posłuchać?
w każdym sklepie
W tak
W dobrym sklepie.
muzycznym.
zwanych dobrych sklepach muzycznych oraz przez internet.
Czyli MediaMarkt, Saturn,
Saturn, Empik.
Empik,
Empik. No i w wersji cyfrowej.
Coś tam jeszcze jest?
Merlin,
No.
No i iTunes.
Można, można posłuchać na iTunesie, Spotify, Deezerze, jakieś jeszcze znane?
no wszystkie te duże portale, które zajmują się
A czy coś wszędzie?
Ale małe też.
sprzedażą muzyki.
A można powiedzieć wszędzie?
Nie.
Nie, nie. W muzycznych sytuacjach.
Dobrze, to jeszcze powiedzcie mm, o tym waszym byciu ambasadorem Szczecina. Te, w teledyskach jest Szczecin, w filmie, w którym wzięliście udział, też jest Szczecin. Jak wy się czujecie z tym, z tą szczecińskością waszą, jak o tym mówicie?
W sercu też jest
No jest to chyba...
Bardzo.
Szczecin.
<laughs>
No pewnie.
A poza tym jest to chyba olbrzymie uhonorowanie nas w pewnym sensie, więc czujemy się też dumni z tego, że mogliśmy się stać ambasadorami Szczecina. Wydaje mi się, że nam się wydaje, że to nie przypada taki zaszczyt każdej y, osobie, która ma jakikolwiek y, związek z kulturą, tylko może nawet osobom zasłużonym.
Jasne.
Tak? Więc czujemy się jako zasłużeni
Nawet ja bym powiedział tak.
Tak.
artyści Szczecina.
I wystąpicie na regatach w Szczecinie.
drugiego sierpnia na Łasztowni.
Wystąpimy z przyjemnością bardzo dużą.
A dzień później na Woodstocku.
Dzięki.